Na chwilę wstrzymaliśmy oddech, ale ziemia nie przestała się kręcić. Pozwólmy sobie na odpoczynek. Celebrujmy codzienność w jej najczystszej formie. Od marca realizujemy Wasze zamówienia w podwojonym składzie. Pracujemy dwuzmianowo, żeby działać efektywniej, nie zapominając ani przez chwilę o środowisku. Borykamy się z tymi samymi problemami co Wy, ale wiemy, że warto. Nieważne, kim jesteś, ile masz lat, ile masz teraz na głowie, jak próbujesz zająć myśli, zapomnieć albo oswoić nową rzeczywistość. Zadbamy o ciebie. Świat na nas poczeka. I chociaż cały czas się zmienia, pozwól mu na to.